Na Boże Narodzenie to jest święto wcielenia, czyli kiedy Bóg staje się człowiekiem. I <clears throat> zobaczymy w tym pierwszym czytaniu, jak to się przekłada na nasze życie, to wcielenie Chrystusa. <clears throat> Po tym poznajemy, że znamy Jezusa jako Boga i człowieka, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Nie będę wszystkiego czytał, jest długie to czytanie. To po tym się poznaje, że jak człowiek zachowuje przykazanie, to znaczy zna Boga. Ale zaraz zobaczymy, o jakie przykazanie precyzyjnie chodzi. Że Jezus mówi, kto zachowuje moją naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Tu chodzi o miłość, zobaczymy dalej jeszcze głębiej. Po tym właśnie poznajemy, że jesteśmy w Bogu, w Nim. Po tej miłości, która jest naszym człowieczeństwem. Mamy miłować, to jest nasze przykazanie. Kto twierdzi, że w Nim, w Bogu trwa, <clears throat> powinien również sam postępować tak, jak On postępował. Naśladowanie Chrystusa, który umiłował nas aż do końca, aż do śmierci. I na koniec jest tak. Kto twierdzi, że żyje w światłości, czyli w Bogu, że jest, można powiedzieć, wierzącym, kto twierdzi, że jest wierzącym, a nienawidzi brata czy siostrę swoją, dotąd jeszcze jest w ciemności. To jest, będzie mowa o światłości i ciemności duchowej. Zobaczcie, jak to wcielenie, że Bóg stał się człowiekiem, abyśmy my jako ludzie żyli jako ludzie Boży. Rozumiemy się, że Bóg w nas chciał zamieszkać przez łaskę Jezusa Chrystusa, żeby to nasze człowieczeństwo przemieniać, a to oznacza konkretnie, żeby nie nienawidzić, czyli miłować. Kto miłuje swego brata lub siostrę, dorzucimy, ten trwa w światłości i nie może się potknąć. I tu będzie mowa o ciemności i światłości duchowej. W ogóle to Boże Narodzenie ma dużo w sobie światła, nie? Dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii, jak Symeon mówi do Maryi, znaczy najpierw nie do Maryi, tylko najpierw w hymnie mówi, że Jezus jest światłością na oświecenie ludzi. Kto miłuje swego brata, ten trwa w światłości, nie może się potknąć. Miłość powoduje, taka prawdziwa miłość między ludźmi, że popełniamy coraz mniej błędów. To potknąć się. Kto zaś swojego brata, siostrę nienawidzi, żyje w ciemności, działa w ciemności, nie wie dokąd idzie. Ciekawe słowo. Ponieważ ciemności dotknęły ślepotą jego oczy. Zobaczcie, jak brak miłości człowieka zaślepia, człowiek żyje chaotycznie, działa na oślep.
Bo te negatywne uczucia, emocje nienawiści bardzo człowieka, jakby to powiedzieć, wiążą, zniewalają i człowiek nie może poprawnie nawet działać, żyć. Rani, nawet nie wiedząc o tym. No, także zrozummy, że Boże Narodzenie uczy nas, jak być po prostu dobrymi ludźmi. Naśladować Jezusa, który stał się człowiekiem i nauczył nas, jak mamy tymi ludźmi być, bo sam był człowiekiem.